Młodsi postrzegają ludzi starszych jako nie w pełni sprawnych umysłowo i fizycznie. Widzą w nich osoby niesamodzielne i wymagające, trochę jak małe dzieci, prowadzenia za rękę.
Taki stereotyp osoby starszej jest źródłem niewłaściwych zachowań wobec ludzi starszych.
Jednym z przejawów takich zachowań jest specyficzny język używany przez młodsze pokolenia w kontaktach z osobami starszymi.
Ten język to tak zwane dziadurzenie. Dziadurzenie przypomina język, w jakim komunikujemy się z małymi dziećmi.
W dziadurzeniu często używamy zdrobnień. Mówimy do osoby starszej, jak się czujemy lub czy zjedliśmy już obiadek, zamiast jak się pani czuje, czy zjadł pan już obiad.
Cechą dziadurzenia jest też przerywanie wypowiedzi osoby starszej, by samemu dokończyć to, co wydaje się, że osoba starsza chciała powiedzieć. Lub też, że młodsi do osób starszych spoza swojej rodziny mówią babcia, dziadek zamiast pani, pan.
Dziadurzenie jest zjawiskiem powszechnym. Występuje w relacjach rodzinnych, ale także w relacjach instytucjonalnych. Z dziadurzeniem osoby starsze spotykają się w szpitalach, domach opieki, w urzędach.
Liczne badania dowodzą, że osoby starsze systematycznie doświadczające dziadurzenia mają niższą samoocenę, gorzej przebiegają u nich procesy poznawcze, nie wierzą w swoje możliwości i szybciej rezygnują ze społecznej aktywności.
Twoje słowa, moja godność.